Witam wszystkich serdecznie w pierwszym odcineczku gry Unturned, dokładnie Unturned, Unturned. Nie wiem, jak to nazwać tą gierkę, sami ocencie. I tak, na wstępie zapraszam do subskrypcji i lajkowania. I lecimy, ludziska, dzisiaj taki pierwszy odcineczek, dokładnie openingowy. I tak, chciałem sobie dzisiaj, jak widzicie, tutaj mam cały <laughs> ekwipunek żółty. Bardzo lubię żółty kolor, sobie ustawiłem wszystko żółte, ale spokojnie będę to powoli wymieniał na lepsze przedmioty. I tak, dzisiaj, ludziska, lecimy z pięcioma mystery boxami z Rosji i pięcioma z Grecji. To tylko dlatego, że chciałbym tutaj trafić te żółte przedmioty, które mi się naprawdę bardzo podobają. I tak, ludziska, co jeszcze? Oprócz tych z Grecji i Rosji, jutro wleci odcineczek z Festiwal y, Giftów. Tutaj mamy bodajże bardzo ciekawe rzeczy, które bym chciał na pewno dropnąć. Czapki Mikołaja, te tutaj takie fajne, ciekawe rzeczy. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, ale to jutro, dzisiaj lecimy z openingiem tych mystery boxów z Rosji i z, i z Grecji? Grecji. Dobra, to się wszystko nagrywa. Nagrywa się. Oddalę sobie troszeczkę mikrofon, teraz powinno być wszystko git. Podrejapę strasznie. <laughs> Dobra. Co ja to ubrałem? Halo, co to jest? Ja tego nie chcę. Jak tu sobie ubrać to mój, moją super banana, banana t-shirt? Gdzie on jest? Tutaj banana t-shirt. Equip. I lecimy, ludziska, z pierwszym. No, może pierwszy otwórzmy Rosję. I pyk. Unboxing mamy. Nie. Pierwszy mythical. O mój Boże, nie! Pierwsza skrzynka i mythical od razu. Co jest? O mój Boże! Ale sztos! <laughs> O mój Boże, ej, czekajcie, ile to kosztuje? Wy tego nie widzicie, co nie? Nie, nie, wy tego nie widzicie. cztery złote. cztery złote, dobra, cztery złote, ale... No ale skrzyneczka się zwróciła. Zwróciła się. <laughs> Dobra, lećmy dalej. A już ja już jestem spełniony, chociaż pasowałoby jeszcze jednego mythicala dropnąć.
To żółte, to żółte. Tak. Dobrze. Co to jest? Co to jest? Aha, myślałem, że... Jezus, myślałem, że dropnąłem kolejne te, a to są po prostu... Dobra. E... Inspect. A, czy to ładne jest? E, jak to się nazywa? E, snipers... E, kurde, zaś to zdjąłem, ale ja nie lubię tego. To gdzieś tutaj też powinienem mieć. A... Jezus, ile tych broni, aż mi się rypie po oczach trochę. Tutaj nie ma. Tu jest. Czy to jest ładne? Czy tamto? No, tu jest takie, takie. A tutaj jest to takie. No, no pół biedy mogę to sobie zabrać. To w ogóle ile kosztuje na markecie? Sorry, że tak wszystko sprawdzam, ale jestem ciekaw, ile to może kosztować. trzydzieści groszy? pięć groszy. <laughs> pięć groszy, no dobra, no bywa, no. Ale nie, z tego to jestem naprawdę, z tego to jestem naprawdę dumny. W ogóle pierwszy mythical, a ile w ogóle procent na to jest? trzy procent, no to też duży procent. trzy procent na mythicala to jest. O, Golden Neck Chain. Spoko. To nawet mam, to kosztuje około trzydziestu groszy. Nie, nie prezenty, tylko otwórzmy. Mamy mniej więcej osiem procent na coś dobrego. Teraz będzie, proszę, ta czapeczka. Nie chcę tego rocketa. A, Rocket Launcher. Jak to w ogóle wygląda? Jezu, jakie to brzydkie. To chyba na skrapa od razu pójdzie. <laughs> Ohyda. Dobra. Content i unboxing. Dobra, lecimy dalej. Dobra, teraz, teraz leci moja ukochana czapa. Ja tą czapę chyba nawet ubiorę. Pokażcie mi, jak ona wygląda. Equip. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ale piękna. Piękna, piękna. Ale gdzie ja mam swój helmet? Swój equip. Wolę ten helmet jednak. Czapa spoko, ale zostawię sobie ją. Na pewno, to na pewno przyda mi to też. To sobie też zostawię. To będzie nawet ładne. Nawet w ogóle fajny, fajny ma ten efekt taki tymi bańkami. Dobra. Teraz Grecja. W Grecji, jak to mówiłem, chciałbym to i tutaj mogą być te.
Skrzydełka. Strasznie mi się tu podoba ta harfa. Tą harfę mógłbym dropnąć. Dobra, ale tu strasznie dużo rzeczy do dropnięcia, więc nic ciekawego, ale na harfę to leci, leci na harfę. Harfa, harfa, harfa. Kurwa, przeleci. Nie, bardzo, o nie. Jak blisko, co to w ogóle jest? To jest jakaś tarcza, co nie? Jak to w ogóle wyglądam teraz? O Jezus, jakie brzydkie. O nie, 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 nie. O Boże, fuj, fuj, fuj. Ochyda. Ja chcę mój vampire. Dobra, nie, nie, nie. Ochyda tam, to co to w ogóle jest? <laughs> Dobra. Unbox. Dobra. Leci na Mythicala. Żółte, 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 żółte. Stój, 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 proszę. Kurwa. Jakie gówno, co to, co to jest w ogóle? Co to jest? Co to jest w ogóle? Do czego to służy? Rod. Bulkiu. Nie wiem, co to jest. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. E, tutaj jeszcze trzy skrzyneczki mamy. Jedno, jedno żółte i będę happy. Ale przeleci. Co to? Pegasus Horn? Nie. O, to też jest fajne. sześć procent no to jest. To jest też spoko. Dobra. Jedno żółte, naprawdę. Jedno żółte mi dropnie i będę usatysfakcjonowany. Harfa. Harfa! Jest! Ludziska, harfę mamy. Tak! Zajebiście. Harfa naprawdę. Harfa mi się podoba. Harfą, harfą będę biegał. Harfa jest totalnym sztosem. Jeszcze znowu zdjąłem mój zajebisty t-shircik. Harfa jest sztosem. Z harfą będę biegał. Harfa jest naprawdę ogromnym sztosem. Dobra, lećmy. Pyk. Unbox. Dobra, leci kolejny. Golden Fish Cape.
O Jezus, co to jest? Co to jest? Złota peleryna. To prestiżowa. <laughs> Prestiżowa? Kurwa, to ja ją bierę. <laughs> Nie. Dobra. Nie no, taka troszeczkę średnia ta, ta, ta. Wolę już tą harfę. Harfa jest zajebista. Harfa jest sztosem. Dobra, ludziska. Myślę, że odcineczek udany. Chociaż w sumie wydałem trzy dychy, a tak naprawdę dostałem może siedem złotych. Ale dropnąłem Mythicala, z czego jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. <laughs> Też jest pierwszej skrzynki, którą w ogóle otwarłem w tej grze. Więc jest git. To tym raczej, raczej, raczej będę grał. Ale czy ja mam żółtego? Muszę, no mam żółtego, no. Żółty też jest sztosem. Żółty też ładnie wygląda. Znowu zdjąłem ten t-shirt, ale dobra. Załóżmy go. Ale jeśli chodzi o tego Mythicala, jest naprawdę bardzo ładny. Bardzo fajny ten Mythical jest. Nawet no tu widzicie te żółte plamki, więc jest git. Nie no, fajny Mythical. Mi się tam podoba. <laughs> Dobra ludziska, ja was wszystkich żegnam. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania i oczekujcie jutrzejszego odcinka. Na razie, cześć i pa.